Cześć, dzisiaj otworzę nowy kalendarz z NYXa. Jeden już otwierałam na moim kanale, 31 okienek w nim było i był on moim zdaniem jednym z lepszych kalendarzy. Zobaczymy, czy druga wersja też będzie spoko, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę i otwieramy, zobaczymy, co w środku jest. Witajcie z bliska. W mojej karierze YouTube'owej miałam najwięcej zapytań właśnie o kalendarz z NYXa i postanowiłam nagrać tą drugą wersję, żeby Wam porównać i żebyście wiedzieli, czy warto kupić ją, czy nie. Tamten kalendarz 31 dni kupiłam na Zalando i nie wiem, gdzie więcej on jest dostępny. Ja najczęściej nie podaję linków, których nie sprawdzę, bo wiele osób mówiło, że na innych stronach właśnie jest ta wersja 24-dniowa. Więc jeżeli widzieliście gdzieś jeszcze, gdzie są 31 okienek dostępnych, to napiszcie w komentarzu. Otwieramy okienko pierwsze z szampanem. Z tego co widziałam, tamten kalendarz jest już niedostępny i być może, że tamta wersja na 31 dni była po prostu zagraniczna, bo Zalando jest takim sklepem trochę zagranicznym. Pierwszy produkt, miniaturka Butter Gloss i zobaczmy, jak będzie wyglądał ten kolor, czy będzie intensywny. Wygląda, że właśnie taki będzie. O, zobaczcie. Fajnie się przedstawia na skórze, więc jeżeli lubicie coś błyszczykowego, świecącego i kryjącego, to będzie propozycja idealna dla Was. Czas na dwójkę, która tutaj jest zaraz obok i tutaj w tym kalendarzu zobaczymy, czy będą też pełnowymiarowe produkty, czy tylko miniaturki, bo w tamtym trafiła mi się tylko jedna miniatura. Póki co druga miniaturka i coś bardziej intensywnego. Tym razem jest to kremowa szminka w takim wiśniowym odcieniu. Cherry Skies, tak się nazywa. I jak już otwieram te kalendarze adwentowe, to wiem, że czerwone kolory wchodzą w naszą skórę i naprawdę ciężko to zmyć, więc jeżeli szukacie czegoś trwałego, to czerwienie, wiśnie, takie właśnie odcienie będą naprawdę długo się trzymać. I lecimy z trójką. Jeżeli chodzi o cenę kalendarza, jest to różnie. W zależności właściwie od strony internetowej od 200 do 250 zł i szminka matowa. Wyleciała. Tak mi się wydaje, że te odcienie są bardzo podobne, ale sprawdźmy też na skórze. Proszę bardzo. Jest na pewno mniej intensywna niż ten poprzedni produkt, ale kolor też mi się podoba. Wydaje się, że ona nie będzie podkreślała skórek, więc jeśli tak się stanie, to spoko. I czas na czwórkę. Ogólnie wygląd tego kalendarza po otworzeniu jest bardzo podobny do tej kostki poprzedniego NYXa, którą otwierałam. Jednak jak widzicie, jest o wiele mniejszy. No i się zapowiadają chyba same miniatury, bo jeżeli miały być pełnowymiarowe, to po prostu wielkość tego opakowania musiałaby być większa. NYX z serii Soft Matte Lip Cream, czyli bardzo fajna konsystencja matowa, ale jednak nie tak bardzo, żeby właśnie te skórki podkreślać. Ja dzisiaj nawet mam z tej serii produkt na ustach, a tutaj jest odcień Sao Paulo. I sprawdźcie, jak on będzie wyglądał. Wow! Nie wiem, czy ja nawet tego dzisiaj nie nałożyłam, kurczę, zastanawiam się. Numer 5. Ja już któryś rok z rzędu otwieram kalendarze z NYXa i powiem Wam, że bardzo dużo zużywam tych miniaturek szminek, no bo wiecie, jak kupicie coś pełnowymiarowego, to Wam to starczy na długo, a tak jeżeli mam te miniaturki, to mogę sobie popróbować wiele różnych kolorów. I tutaj mamy olejek do ust. Zobaczmy, czy on będzie z kolorem, czy taki przezroczysty.
Wydaje się, jakby nadawał lekki kolor. Tu już mi trochę ręka odbarwiła. No, jest bardziej przezroczysty. Myślałam, że może będzie miał jakiś fajny zapach, ale niestety jest bezzapachowy. Szósteczka, czyli Mikołajki. Wiem, że podobały Wam się ostatnio moje paznokcie, ale dzisiaj jest ostatni odcinek z nimi, bo zaraz właśnie po nagrywkach lecę na nowe. No i chyba już zrobię coś na maksa świątecznego. Tu chyba coś będzie metalicznego, co? I tutaj znów Soft Matte Lip Cream, z tym, że w wersji metallic, a odcień nazywa się Monte Carlo. Ja lubię takie właśnie odcienie różu szalone, krzykliwe i z metaliczną poświatą może spoko to wyglądać. Ja na jakichś moich filmach nakładałam metaliczne produkty do ust i bardzo ładnie to się przedstawiało, tylko bardziej z takimi drobinami brokatowymi. Tutaj te nie są takie widoczne, ale bardzo ładnie odbijają światło, jak widzicie, więc fajne mogą być właśnie też do filmów, do zdjęć, na jakąś imprezkę. I 7, lecimy po kolei. Dla mnie tamten produkt dawał taki efekt, jakbyśmy na szminkę nałożyli trochę rozświetlacza. W ten sposób. I mamy Butter Gloss, czyli coś, co już było, z tym, że w innym kolorze, takim brązowawym. Ja za takimi odcieniami nie przepadam, ale czytając wasze komentarze, to właśnie wiele osób pisało, że coś takiego lubi, więc powinno wam się spodobać. Myślę sobie, że spoko wygląda na skórze. Ósemka, no póki co ten kalendarz bardzo blado wypada przy tym poprzednim. Nie pamiętam też niestety, czy powtarzają się kolory, właściwie ich konkretne odcienie. Jeżeli wy oglądaliście uważnie albo sobie obejrzycie po tym filmie ten kolejny, to możecie mi napisać w komentarzu. I tutaj znów z serii, która już była, mieliśmy taki odcień, a teraz ta kremowa szminka jest w odcieniu Soft Spoken. Bardzo lubię właśnie takie kolory i fajnie jest mieć dużo różnych miniatur, bo jednak często nam się może to wydawać, że niby podobne odcienie, ale jak się gdzieś tam dzień po dniu nakłada to samo, to może się znudzić. I to jest fajne, trochę ciemniejsze niż ja na co dzień noszę, więc na pewno będę z tym eksperymentować i może dzięki temu się też przekonam bardziej do takich brązowych odcieni. Będę wtedy zadowolona. No i dziewiątka. Jaki jest wasz ulubiony produkt z NYXa? Jestem ciekawa. Ja bardzo lubię właśnie te Soft Matte Lip Cream, fajne są te szmineczki. I tutaj mamy szminkę matową. Dużo tych róży. Tutaj Wam powiem od razu, że ten kalendarz adwentowy ma fajniejsze kolory, bo tamten ma takie bardziej szalone, więc jeżeli nie lubicie szalonych kolorów, mocno brokatowych, błyszczących, różnych dziwnych odcieni, na przykład szarych szminek, to tamten kalendarz może Wam się nie spodobać, a tutaj myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Fajny kolor, przyjemna konsystencja. I znów jest to produkt z serii, która już była, czyli te matowe szminki, a ten, który trafił mi się teraz, nazywa się Natural. Dziesiątka. Zapraszam Was, kochani, serdecznie na wczorajszy film, ponieważ otworzyłam kalendarz adwentowy, który był moim zdaniem najładniejszy z wyglądu, jaki w tym roku otwierałam, a wiecie, że otworzyłam ich ponad 50. I kolejny Soft Matte Lip Cream. Odcień to Abu Dhabi i tak mi się właśnie wydaje, że tak jak odcienie brązowe, piaskowe, bardzo wiele Arabek nosi. Ładnie to wygląda na ich karnacji. A ten nie jest taki ciemny, może troszeczkę w róże wpadają te kolory. Jedenastka. Jestem ciekawa, jeżeli chodzicie gdzieś tam po mieście, na ulicy Jakie kolory ust najczęściej widzicie u dziewczyn? Czy w ogóle zwracacie na to uwagę? Bo przyznam szczerze, że ja nie widzę często takich na przykład bordowych, raczej naturalne. I znów Soft Matte Lip Cream, z tym, że w wersji metalicznej, więc bardzo fajnie, bo jeżeli ktoś miał te kalendarze w ubiegłych latach, to raczej ta seria trafiała się bardzo często, ale nie metaliczna, więc fajnie, że to jest jakaś odmiana. I zobaczmy, Kopenhaga to jest nazwa. No i tak jak mówię, dla mnie to jest taki efekt jakby nałożonego rozświetlacza na szminkę, co bardzo ładnie się prezentuje. No dobrze, czyli numer 12, spoko, bo nie trzeba tutaj szukać tych okienek, wszystko jest po kolei włożone i jesteśmy już w połowie kalendarza adwentowego, więc myślę, że możecie napisać póki co, co o nim myślicie. Wiadomo, że ostateczną opinię fajnie wydać po ostatnim okienku, ale może już teraz macie jakieś zdanie. Butter Gloss, jak widzicie, jest to już trzeci produkt z tej serii. Wolicie szminki czy błyszczyki? Ja do błyszczyków ostatnio się przekonuję, zazwyczaj miałam szminki. Tak się przedstawia ten odcień i nazywa się Angel Food Cake. Co będzie dalej? Bardzo mi się podoba tutaj nadruk frytkowy. Jak widzicie, te okienka też są takiej samej wielkości, więc od razu widzimy, że produkty na pewno nie będą jakieś dużo większe. I znów odcienie takie brązowe, nazywa się Sandstorm. Tak wygląda na dłoni i to jest chyba najbardziej brązowy odcień z tych wszystkich pomadek, które do tej pory otworzyłam. 14. Póki co te kolory są dość powtarzalne. Na przykład nie było czerwieni takiej, wiecie, klasycznej. Zobaczymy, czy może gdzieś ona się trafi. Ej, no nie wierzę. Ja tutaj mówię o czerwieni klasycznej i wydaje się, że ta matowa szminka właśnie taka jest, <laughs> więc niezły strzał tutaj dałam. A wiecie jaka nazwa? Perfect Red, więc w ogóle już to pasuje. I zobaczmy. Uuu, piękna. Matowe pomadki mają często to do siebie, że się ciężko rozprowadzają. W tym produkcie tego problemu nie ma, więc fajnie. I 15. I kochani, w tym momencie chciałam Was poprosić, że jeżeli chcecie wspierać mój kanał, to zostawcie łapkę w górę i skomentujcie. Jak nie wiecie, co skomentować, możecie zostawić nawet serduszko. Nie bójcie się, że ten komentarz wpadnie do spamu. Ja zawsze spam sprawdzam i akceptuję komentarze. Dzięki temu YouTube widzi, że ten film Wam się podoba i poleca go dalej, więc możecie mi w taki sposób pomóc, będę bardzo wdzięczna. I znów bez zaskoczenia, jeżeli chodzi o serię Soft Matte Lip Cream w kolorze Monte Carlo i to jest taka fajna, myślę, że krwista czerwień. Uuu, wow! Z tym to spokojnie można robić charakteryzację na Halloween. Numer 16 z gwiazdką. Ciekawe, czy jakaś złota pomadka nam się tutaj trafi, choć wydaje mi się, że raczej nie będzie z takich zwariowanych odcieni. Dokładnie tak. I tu znów mamy Soft Matte Lip Cream w wykończeniu metalicznym w odcieniu Cannes. Myślę, że taki różyk może ładnie się prezentować właśnie z takim wykończeniem. Tak to się przedstawia. Na pewno widzę, że trzeba tego produktu dołożyć więcej, żeby uzyskać taki bardziej intensywny kolor. 17. Sprawdźmy, co tym razem tutaj mamy. Już przechodzimy do ostatniego Rządku w tym kalendarzu. I jest Butter Gloss. Jego nazwa to Praline i właśnie chciałam powiedzieć, że mi się kojarzy z taką czekoladką, bombonierką. I tak wygląda ten odcień na skórze, dosyć ciemno, też w tych brązowych tonacjach. Numer 18. Żałujcie, że przed chwilą była wyłączona kamera, bo spadłam z krzesła. Krzesło się pode mną rozwaliło, nie wiem, co tutaj się dzieje, <laughs> więc jeżeli będę miała jakiś taki głos dziwny, to sorry, ale dalej się śmieję z tej całej sytuacji. I znów kremowa szminka w kolorze, który mi się podoba. Lubię takie brudne róże, a ten wydaje się być właśnie bardziej takim cukierkowym, więc fajnie jest coś takiego od czasu do czasu nałożyć. Zobaczcie, lala. Wiecie, jak to się nazywa? Tea and Cookies. No nie wiem, co ma tutaj wspólnego herbatka z ciasteczkami, z takim różowym odcieniem, ale śmieszne mają te nazwy. Numer 19. Niewiele nam tutaj do końca zostało, ale zobaczcie w ogóle na ten kalendarz. On wygląda trochę tak bardziej sylwestrowo niż świątecznie, nie sądzicie? I tutaj szminka matowa, nazwa to Whipped Caviar i zobaczmy, bo tutaj przez to okienko ciężko ją ocenić, ale no, jak dla mnie super. Sprawdzamy oczywiście na skórze wszystko i myślę, że to jest idealnie taki odcień, który najbardziej lubię, więc świetnie. I 20. Można by powiedzieć z jednej strony, że ten kalendarz adwentowy trochę wieje nudą, bo ciągle bardzo podobne odcienie w tych samych tonacjach, ale z drugiej strony myślę, że może to jest właśnie przemyślany krok, żeby zrobić taki kalendarz użytkowy, bo myślę, że wiele osób właśnie te kolory na co dzień nosi. Soft Matte Lip Cream i kolor to Cannes. Cannes chyba też już gdzieś było, prawda? Sprawdźmy, jak wygląda. Fajnie, prawda? Już wiem, gdzie było Cannes. Zobaczcie, to jest wersja metaliczna, więc od razu Wam zrobię swatcha, żeby porównać obok klasyczną wersję i metaliczną. Zobaczcie, jest lekko ciemniejsza i tak jak mówię, tak jakby z takim rozświetlaczem. Która Wam się bardziej podoba? Metaliczna czy zwykła? 21 frytki frytunie. Jak ostatnio nagrywałam kalendarz z Maka, mówię, co najczęściej kupujecie w Maku, to ludzie <laughs> zaczęli pisać frytki, więc niezłe, niezłe śmieszki w tych komentarzach. I co my tu mamy? Różyk, ulala! Nazwa to Milan, Milano, Mediolan i tutaj Soft Matte Lip Cream w wersji metalicznej. Może być ciekawie, ponieważ ten róż jest taki intensywny. Wow! Ja tam się jaram takimi metalikami, na pewno będę je używać. Spoko. 22. Powiem Wam, że ja tutaj siedzę właśnie z płynem micelarnym od razu, bo niestety zwykłe chusteczki albo niestety nie dają rady zmywać tych pomadek, więc widać już od razu, że jakość jest super. No ale tak jak mówię, ja tego Nyxa używałam często, bo miałam wiele kalendarzy i dla mnie są bardzo, bardzo fajne. Szminka kremowa, czerwona, ale jak widzicie będzie to żarówa. Kitten Heels, tak się nazywa odcień. Wow. Dla mnie ona wpada troszkę, o, chciałam powiedzieć, że w pomarańcz, ale chyba jednak nie. Ale jeżeli mam wybrać taką najbardziej intensywną czerwoną czerwień, masło maślane, to będzie ta. No to jest petarda. Myślę, że jakbyście wyszli w takiej szmince na miasto, to byście nie pozostali niezauważeni. 23 i 24, dwa ostatnie okienka. Już otwieram, już nie mogę się doczekać.
23. Tak wygląda. Od razu otworzę 24. A co, nigdy tak nie robię. I porównamy sobie te dwa produkty. Pierwszy matowa szminka i drugi Soft Matte Lip Cream. Z lewej strony mamy odcień Siren, z prawej Rom. I sprawdzamy od razu. Zrobię sobie tym razem tutaj swatche. To jest pierwszy, szminka matowa. Teraz czas na Rzym. W sumie spoko, że je tutaj otworzyłam razem, zobaczcie. Wiadomo, nie są to te same kolory, ale ten bardziej nam wchodzi w brąz, ten w wisienkę, w czerwienie, więc fajnie było to porównać, który Wam się bardziej podoba. Ja chyba poszłabym jednak w te odcienie, choć ten też się wydaje bardzo ciekawy. Jak tak położyłam razem te wszystkie produkty koło siebie, to wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Mimo że są miniatury, to kolory są super użytkowe, więc dla osób, które nie lubią aż tak szaleć z naprawdę nietypowymi odcieniami, to ten kalendarz będzie fajniejszy niż ten właśnie wielki 31 okienek. Dajcie znać, który Wam się bardziej podobał. Ten czy ten stary? Napiszcie w komentarzu nowy, stary. Jestem ciekawa.
Jak już sobie otworzyłam ten większy kalendarz adwentowy, to myślałam, że ten mniejszy mnie nie zaskoczy, a powiem Wam, że naprawdę mi się podobał i myślę, że jest wart zakupu, bo tamten jest już chyba niedostępny, chyba że gdzieś za granicą. To tutaj kolory naprawdę bardzo ładne i myślę, że też można kupić z kimś to na spółkę i na przykład podzielić się tymi produktami i dzięki temu wypróbować więcej różnych odcieni, więc to jest spoko sprawa. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i dzwoneczek, na dole czerwone te przyciski, wszystkie wiecie, o co chodzi, dlatego że w grudniu, od 1 grudnia lecimy z codziennymi vlogami aż do świąt, tam też będę otwierała różne kalendarze adwentowe, kosmetyczne też, ale nie tylko. Na pewno jeżeli jesteście fanami takich nietypowych kalendarzy, to tam też takie znajdziecie. No i co, zapraszam Was już jutro na kolejny odcinek. Do zobaczenia, buźka, pa pa!